Witam serdecznie obecnych na dzisiejszej sesji przedstawicieli partnerskiej gminy Zagnańsk. Miło nam gościć panią Renatę Pisiakowską wraz z radnymi. Brawa. Pana Stanisława Stępnia, zastępcę wójta gminy Zagnańsk. Panią Annę Pisarczyk, sekretarza gminy oraz skarbnika gminy pannę Annę Cencek. Witam również serdecznie kierowników referatów gminy Zagnańsk. Jest nam niezmiernie miło, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie. Oczywiście witam na dzisiejszej sesji panie i panów radnych gminy Czarna, pana zastępcę Daniela Niedziochę, pana sekretarza Mirosława Perza i otwieram obrady 15. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Czarna. Proszę Państwa o potwierdzenie obecności.
Dziękuję. 15 radnych obecnych. Stwierdzam kworum i przystępujemy do realizacji porządku dzisiejszych obrad. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy Czarna. Protokół sesji 14 został podpisany. Nie wpłynęły żadne uwagi. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego protokołu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Protokół przyjęty jednogłośnie. Kolejny punkt dzisiejszych obrad to sprawozdanie międzysesyjne wójta gminy Czarna. Proszę pana zastępcę o zabranie głosu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, rozpoczęliśmy budowę boiska wielofunkcyjnego w Róży. Tutaj mamy termin zakończenia do 10.10.25 rok. Koszt budowy tego boiska to 756 084 zł i 54 grosze, także gratuluję, Róża doczeka się wreszcie tak upragnionego boiska wielofunkcyjnego. Także w dniu dzisiejszym, nawet przejeżdżałem, widziałem, rozpoczęły się prace w miejscowości Golemki. Będzie tam powstawał, zaczął już powstawać chodnik, który będzie wiódł z miejscowości Golemki w kierunku Dębicy. Jest to także inwestycja bardzo potrzebna ze względu na ruch, który tam występuje. Wartość, koszt tej inwestycji to 561 590 zł 28 groszy. Także tutaj również gratuluję. Mam także przyjemność powitać gminę Zagnańsk. Jest to nasza gmina partnerska. Wymieniamy się doświadczeniami w wielu takich zakresach jak praca urzędu, jak kultura, jak sport, jak codzienne problemy urzędów. Także to wartościowe spotkania. Bardzo dziękuję za przybycie i mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie także będzie bardzo owocne na tutaj dalszą współpracę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu Danielowi. Przystępujemy do kolejnego punktu. To są zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przystępujemy zatem do punktu piątego. Podjęcie uchwał. Pierwszy projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie nieodpłatnego przejęcia nieruchomości położonych w obrębie Głowaczowa z przeznaczeniem na poszerzenie drogi gminnej. Projekt szczegółowo omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie nieodpłatnego przejęcia nieruchomości położonych w obrębie Żdżary z przeznaczeniem na drogę gminną. Również z tym projektem zostali Państwo szczegółowo zapoznani na wspólnym posiedzeniu komisji. Uzyskał pozytywną opinię. Czy są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Punkt trzeci punktu piątego to projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wykup gruntów w obrębie Głowaczowa z przeznaczeniem na poszerzenie drogi gminnej. Również ten projekt uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomości położonych w obrębie Żdżary. Również z tym projektem zapoznał Państwa szczegółowo pan wójt na wspólnym posiedzeniu komisji. Projekt uzyskał pozytywną opinię. Czy są pytania bądź uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Punkt piąty punktu piątego to projekt uchwały w sprawie zamiaru wystąpienia gminy Czarna ze Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w Woli Rzędzińskiej. Również ten projekt uzyskał pozytywną opinię. Szczegółowo został omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy tu są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Pilzno. Również z tym projektem zostali Państwo zapoznani na wspólnym posiedzeniu komisji. Ten projekt również uzyskał pozytywną opinię. Czy są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. I ostatni punkt punktu piątego to jest projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Czarna na rok 2025. Również z tym projektem szczegółowo zapoznał Państwa Pan Wójt na wspólnym posiedzeniu komisji. Ten projekt również uzyskał pozytywną opinię. Czy tu są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Wyczerpaliśmy punkt piąty dzisiejszych obrad. Przechodzimy do punktu szóstego. To są wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zamykam zatem obrady 15. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Czarna. Dziękuję Państwu za udział.